Jak co roku wiosną administracja osiedla Sobieskiego przygotowuje do sezonu letniego przyblokowe place zabaw.
Wybieramy stary piasek, który został po zimie w piaskownicach, wymieniamy na nowy. Tutaj też informacja dla rodziców, że piasek ma atest. Jest z jednego źródła już od kilku lat, z kopalni, także atest jest do wglądu w administracji.
Znaczna część środków zostanie w tym roku przeznaczona na kompleksową modernizację placów zabaw. Część z nich zostanie doposażona w zabawki. Tam, gdzie będą one zniszczone najbardziej, staną nowe, zgodne z obowiązującymi w tej dziedzinie normami.
Będziemy wychodzić z tych metalowych zabawek, a będziemy zamawiać, kupować nowe drewniane.
W tym roku administracja wymieni wszystkie zabawki na placach zabaw przy blokach 504 i 505. Prace obejmą także wybudowanie tam nowego ogrodzenia. Ponadto powiększony i doposażony zostanie plac przy bloku 109. Nowe zabawki pojawią się również w ogródkach przy budynkach 407 i 301.
Mamy też sygnały od mieszkańców z bloku 212, tam żeby powstał plac zabaw. Był tam plac zabaw kiedyś. KZB tam użytkowało ten plac zabaw. Obecnie po scalaniu i podziale gruntów teren jest nasz, więc spróbujemy tam też zrobić taki placyk zabaw, bo tam nie ma w ogóle.
Na modernizację placów zabaw na osiedlu Sobieskiego administracja wyda w tym roku około 40 tysięcy złotych.